Witajcie, towarzysze. Chciałbym zaprosić Was dzisiaj na debatę pod tytułem Czy w Polsce można znów wprowadzić socjalizm? Debata ta, raczej temat tej debaty został przegłosowany na naszym serwerze Sympatycy Odrodzenia. Było łącznie około kilkanaście pomysłów, a ten właśnie okazał się dla, dla uczestników tutaj naszego serwera najbardziej interesujący. Bo rzeczywiście wielu ludzi zadaje sobie to pytanie, czy jest możliwość powrotu do jakiejś drugiej Polskiej Rzeczypospolitej Ludowej. No jest to też temat, który zaprząta nie tylko na przykład tutaj nas jako komunistów z Odrodzenia Komunizmu, ale też w zasadzie wszystkie opcje socjalistyczne, które gdzieś tutaj albo są w Sejmie, być może jacyś socjaldemokraci, którzy mają taki pomysł na wprowadzenie tutaj socjalizmu drogą reformizmu, czy też właśnie innymi metodami. Już nie sam punkt tutaj wprowadzenia tego socjalizmu w życie i jakimi metodami, ale właśnie te przekonania społeczeństwa, czy w ogóle właśnie jest to możliwe w obecnych czasach przy tej aktualnej propagandzie antykomunistycznej, antysocjalistycznej, która po roku osiemdziesiątym dziewiątym miała całkowity monopol i w zasadzie głosy broniące socjalizmu były minimalne, były izolowane, nie było tego w mediach głównego nurtu. Temat ten pojawiał się jedynie wtedy, kiedy trzeba było socjalizm obśmiać, wyśmiać, oczernić, przedstawić różne kłamstwa historyczne dotyczące tego okresu. No więc właśnie to jest pytanie, na które musi sobie odpowiedzieć każdy, raczej pozytywnie, kto działa w organizacjach socjalistycznych. Ale jak widać tutaj są też głosy takie być może jakichś zrezygnowanych socjalistów, którzy co prawda mają takie przekonania, ale uważają, że no nie, w Polsce nie jest to możliwe, być może w jakimś innym kraju tak, ale nie u nas. Tak więc zapraszam na tą debatę. Będzie mógł wziąć udział w niej każdy. Jest tutaj minimalna weryfikacja w celach oczywiście odsiania różnych troli, sroli i podobnych elementów, więc, więc jeżeli jesteś człowiekiem, który chce podebatować, to nie ma się tutaj czego obawiać. Debata odbędzie się w piątek o godzinie dwudziestej. Link do serwera w aplikacji Discord znajdziecie w opisie filmu. Pozdrowienia towarzysze, do usłyszenia na debacie.